Dzisiaj będzie życie jak w Madrycie. Chłe, chłe, chłe. Jeśli zamierzasz wyjechać na Erasmusa do Madrytu, jestem Karolina z Erasmus Play i w tym filmiku wyjaśnię Ci wszystko, co musisz wiedzieć przed przyjazdem do stolicy Hiszpanii. Jednym z pierwszych zadań na Twojej liście powinno być zakwaterowanie. I to, czy wolisz mieszkać w prywatnym mieszkaniu czy akademiku, w dużej mierze zależeć będzie już od Ciebie. Jeśli wolisz zdecydować się na akademik w Madrycie, musisz pamiętać, że cena wynajmu będzie o wiele wyższa niż wynajęcie ze współlokatorami mieszkania, ale za to czasami mają wiele dodatkowych usług. Niektóre z tych rezydencji to Livenza Living lub The Social Hub. Jeśli chodzi o najlepsze dzielnice do zamieszkania w Madrycie jako student zagraniczny, to polecamy najpierw sprawdzić, gdzie znajduje się Twój kampus. W każdym razie Moncloa to jeden z takich obszarów, gdzie mieszka dużo studentów, biorąc pod uwagę fakt, że znajduje się blisko Uniwersytetu Complutense de Madrid i Politechniki Madryckiej. Istnieją jednak takie uniwersytety jak na przykład Universidad Carlos tercero de Madrid, które swoje kampusy mają dosyć daleko od centrum, w Leganés albo w Getafe. Znajdują się na obrzeżach Madrytu, chociaż są bardzo dobrze połączone transportem publicznym z centrum. Zaletą życia na obrzeżach miasta jest to, że możesz dosyć sporo zaoszczędzić na zakwaterowaniu. I oczywiście kolejną rzeczą, której nie może zabraknąć w żadnym z naszych przewodników, jest gastronomia. Kuchnia Madrytu jest bogata i zróżnicowana, co wynika też z charakteru miasta. Niektóre z najbardziej typowych dań w Madrycie to bocadillo de calamares, czyli najbardziej typowa hiszpańska kanapka. Jest ona podawana na chrupiącej bagietce ze smażonymi kalamarami, z odrobiną cytryny i aioli. Cocido madrileño, czyli swego rodzaju gulasz z kaszanką, z wieprzowiną, chorizo i warzywami. Piwo z tapas. W Madrycie, chociaż także w wielu innych hiszpańskich miastach, przy zamawianiu piwa możesz także zamówić, albo będą Ci dane tapas, czyli takie małe chrupiące przekąski. Oczywiście imprezowanie to kolejny punkt, którego nie mogłoby zabraknąć w naszym przewodniku dla studentów. Jeśli lubisz imprezować w Madrycie, na pewno nie będziesz się nudzić, ponieważ ma on szeroki wybór dyskotek, barów, restauracji, więc możesz wyjść na drinka albo na imprezę. Niektóre ze znanych barów i dyskotek, do których możesz wyjść na wieczór, to Teatro Barceló, Pacha Madrid i Choco Madrid, Teatro Capital czy Fabrik, chociaż ten ostatni jest bardziej znany wśród fanów techno. Jeśli chodzi o koszty utrzymania, to niestety Madryt nie jest to najtańsze miasto do życia. W rzeczywistości jest on uważany za jednych z najdroższych w całej Hiszpanii. Prawdą jednak jest, że koszty utrzymania będą się różnić w zależności od tego, gdzie dokładnie w Madrycie będziesz mieszkać i jaki styl życia chcesz prowadzić na Erasmusie. Jednym z Twoich głównych wydatków na pewno będzie zakwaterowanie.
Wynajęcie pokoju w Madrycie to koszt mniej więcej od pięciuset do sześciuset euro miesięcznie, co sumując z wydatkami na jedzenie może skończyć się na osiemset czy nawet tysiąc euro miesięcznie. Szybko przechodzimy do miejsc, których nie możesz przegapić w Madrycie, będąc tam na Erasmusie. Samo miasto stało się jednym z najchętniej odwiedzanych przez turystów na całym świecie. Niektóre z miejsc, które koniecznie musisz zwiedzić, to Muzeum Prado, jeden z najsłynniejszych muzeów w Hiszpanii. Mieści tutaj obrazy takich artystów jak Goya czy Velázquez. Pałac Królewski, oficjalna rezydencja monarchii hiszpańskiej, w której można zwiedzić sale królewskie oraz ogrody. Park Retiro, miejsce idealne na spacer, przejażdżkę łodzią po jeziorze lub na piknik. W parku znajduje się także Palacio de Cristal, które także możesz zwiedzić. Katedra Almudena znajduje się naprzeciwko Pałacu Królewskiego i jest najważniejszym budynkiem sakralnym w mieście. Możesz także wejść na kopułę katedry i stamtąd roztacza się niesamowity widok na całe miasto. Gran Via, główna ulica Madrytu, przy której znajduje się nieskończona ilość lokali, sklepów, lokali rozrywkowych, restauracji, wszystkiego. Plaza Mayor, ten charakterystyczny, przestrzenny plac w Madrycie, charakteryzuje się łukami i balkonami kamienic, które otaczają go dookoła.
Relaxing cup of café con leche in Plaza Mayor.
Jedną z najlepszych części Erasmusa jest możliwość podróżowania i poznawania nowych ludzi. Z Madrytu możesz łatwo podróżować do innych części kraju, korzystając z faktu, że Madryt znajduje się w samym sercu Hiszpanii. Możesz też podróżować do innych części Europy, korzystając z faktu, że w Madrycie znajduje się największe hiszpańskie lotnisko. Niektóre z polecanych przez nas wycieczek z Madrytu to Toledo, miasto wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i znajduje się mniej więcej sto kilometrów od Madrytu. Segowia, położona nie jakąś godzinę drogi od stolicy. Ma także kilka niesamowitych zabytków do zwiedzenia, na przykład rzymski akwedukt, Alcázar i gotycka katedra. Salamanca. Jest to historyczne miasto uniwersyteckie z niezwykłą studencką atmosferą oraz jedno z najpiękniejszych miast w Hiszpanii ze względu na swoje zabytki. Saragossa. Miasto oddalone około dwie godziny szybkimi kolejami. Jego główną atrakcją jest Bazylika del Pilar. Walencja. Nadmorskie miasto znane ze swojej futurystycznej architektury, parków, miasta sztuki i nauki i również oddalone jest około dwóch godzin szybkimi kolejami. Na koniec podamy Ci serię wskazówek, których nie możesz przegapić, będąc w Madrycie na Erasmusie. Złóż wniosek o Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, na naszym kanale już możesz znaleźć filmik, gdzie opowiadamy, jak ją uzyskać. Pobierz aplikację Erasmus Play, aby poznać innych studentów udających się na swoją wymianę do Madrytu i znaleźć współlokatorów. Zostań także członkiem stowarzyszeń studenckich na swojej uczelni. To już koniec dzisiejszego materiału wideo. Mamy nadzieję, że okazał się pomocny i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, nacisnąć na przycisk dzwonka, aby dostawać powiadomienie o każdym nowym filmiku. Nie zapomnij również zajrzeć na nasze inne portale społecznościowe. W opisie zostawiamy Ci linki. Tam także możesz nas śledzić, fajne rzeczy tam dodajemy, a wkrótce zaskoczymy Cię z nowymi materiałami. A tymczasem, pa pa asystencie!